Dobra, widzowie, wracam sobie ze sklepu, ale deszcz już zaczął padać. Tu policja jeździ, tu złodzieje są, masakra. Jeszcze prawie mi rozwalił samochód. Samochód trochę rozwaliłem przez nich. Ale nie wiem, gdzie jest mechanik. To jest najgorsze. Dzisiaj pozwiedzamy, bo to już ostatni dzień w Stanach. Już jestem tu tydzień i zarobiłem 16 tysięcy dolarów. Wygrałem. Tu podobno w Stanach loterie są opłacalne. Naprawdę są opłacalne, bo wygrałem tyle. No jadę. No, zatrzymam się tu. Na awaryjkach, bo to awaryjki to parking. Dobra. Klikamy. Gdzie jest? Where are you? Where are you? Prosto i na autostradę będzie miał. O, to szybko. Jak on? W lewo czy prawo mam jechać? W lewo! To nie będzie only. Dobra, już pierwszy mandacik będzie, jak to sobie złapię. Fajnie mi się tu w Stanach żyje. Dobra, zaraz tu będzie zwężenie drogi, wjazd na autostradę i testujemy tam VMAXa. O, znowu mi przysyłał wujek. Przyspieszenie do stówy też sprawdzimy.
No zatrzymamy się tu i robimy przyspieszenie do stówy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 sekund do stówy. Dobra, 75. Ponad 100. Dobra, jedziemy 70. 70 mil to naprawdę szybko. Boże, ale pioruny walą. Ile tu jedzie? To już stówy jedzie. 75 widzowie, a ja jadę 100 mil prawie. Fotoradar był. Założenie konta jest jakie. Co to za burza, widzowie. To jest policja. Typowa policja, widzowie. 5 mil. Tylko. Teraz my mamy jeden pas. Pozwiedzamy może sobie w drugiej części. Gdzie jestem na mapie? O, tutaj skręcimy na stację. Dobra, przyspieszaj. Na zakrętach to wolno przyspiesza. Do stacji byliśmy. <coughs> Dobra. Idziemy do drugiego miasteczka.
Dobra, ja tu się zatrzymuję. Ja no, oddajemy dla wujka. Tam na parking wujek zaraz będzie. Bo ja już tu jestem ponad tydzień. Dobra, widzowie. O, znowu mandat bym dostał. Tyle samo baku jest, co wtedy, no to troszeczkę więcej. Dobra, przyspieszamy, nic mi się nie stanie. To mój dom już tak? Nie, to nie był mój dom. Tutaj był mój dom, ale już oddałem. Już oddałem, a widzowie, my kierujemy się tam i zaraz będziemy już chyba w Polsce. Będziemy już w Polsce, a w Polsce już nie będzie takiej jazdy. Ale jeszcze do Hamburga. Potem pozarabiamy trochę, okradając. Tak jest, takie coś jest, że ukradasz, tracisz gwiazdki, jak nie masz nic nielegalnego i wtedy masz te pieniądze na zawsze już. Ja chcę tutaj dojechać nawigacją tutaj. Muszę w kierunku tamtego jechać. Potem już wracamy do Polski. I jak będziemy już w Polsce, trzeba kupić nową furę za te pieniądze. Ja tak myślałem o jakiejś Astrze, ale bardziej A6. Dobra, wujek. Dobrze, że wujek mi dał ty hajs. Ups. Znaczy, że on przyjechałem. Ale policja tego nie widziała. Dobra, mówił wujek, że zajechać na parking na górze.
No Boże. Dobra, tutaj zaparkuję. Halo, wujek? No halo. Nie zaparkuję na górze, bo policja blokuje przejazd. Okej, zaparkuj przy tym drugim pick-upie. Przy pick-upie dziadka. Dobra, dobra. Dobra. Pa. Dobra, widzowie. Już zaparkowane, ja idę na lotnisko, bo tutaj jest blisko, tam trzeba... Tam o w sumie jest. Więc widzimy się już w samolocie. W samolocie, ale jeszcze zrobię screenka. Jeszcze ważna informacja. Chciałem robić te miniaturki AI, ale się nie udało, bo aplikacja, którą pobrałem, nie robiła tego poprawnie. Jeszcze screenek. Powrót do Polski. No, pięknie było tu. A my już się widzimy w samolocie. Dobra, widzowie, już właśnie jesteśmy w samolocie. Nikogo nie ma więcej, bo to w sumie nie jest prywatny, ale wujka prywatny. W sumie to jest prywatny, ale nie mój prywatny, tylko wujka prywatny. Jeszcze patrz, jakie ugodnienie. Autopilot. Tu, tu, tu. Przynajmniej informujemy my, że dostaliśmy się na miejsce. Dobra, już jesteśmy na Brookhaven. Jeszcze tylko pojechać tym Lambo, bo te Lambo dostały, żeby podjechać na stację. Tam gdzie kolejową. Lambo, jazda. Nigdy nie jeździłem Lambo. Ona czerwona to policja. A nie, zielony już. Oj, oj. Dobra, dojedziemy i zaraz my. A w sumie no nie, bo to podziemne jest. Czekaj. Pokażę wam. Tutaj o tą stronę.
Jeszcze raz. Dobra, widzowie, ustawiłem coś w ekranie. Ustawiłem coś i patrz, jak teraz pędzi. Ul, tu się trzyma drogi jeszcze. Takim Lambo to jeszcze nikt nie jeździł z moich znajomych. Będę pierwszy. Dobra, tutaj jest. Tutaj jest pociąg, bo on wyjeżdża potem na... I jesteśmy. Dobra, już odjeżdżał. Już odjeżdża, to można posiedzieć tu trochę. Tu usiądę. I widzimy się już w Polsce. Dobra, widzowie, już w Polsce jestem na pizzy. Jak to... Nie patrzcie na te szare rzeczy, po prostu się nie załadowało tekstu. Dobra. Jeszcze dostałem takiego złotego bomboxa, widzowie, patrzcie. Na nim mogę napuszczać muzyki. Ale tutaj pięknie jest. Wróciłem do Polski już. W Polsce będziemy dalej mieszkać. Nie zostawiliście zostawić suba i lajka. I napisać, jak podobała się wycieczka. Czy chcielibyście okradać na Hamburgu w tej serii. Dawaj.